7 more 7, najlepszy sklep tutaj z ubraniami wjechał. Nowy dresik, nowy dresik. Mam go na sobie, mam go na sobie. Zobacz, jak to wygląda, jakie to jest ciepłe, jakie to jest bawełniane, jakie to jest zajebiste. Och, nowy dragon pomarańczowy. Matko boska, matko święta. Woluju, woluju, woluju. A ty powiesz, kurwa, dres na lato, kurwa, specjalnie dla ciebie, Mordini, specjalnie dla ciebie mamy tutaj spodeneczki takie, mua, idealne na lato. O tak, o tak. Fany sportu? Lubisz Lola? Wspierasz naszą drużynę? Zapraszam do kupienia naszego t-shirtu, również na lato. Nie lubisz sportu? Masz w to wyjebane? Oj, mordziaty, mordziaty, no to tutaj t-shirt do wyboru, do koloru. Kręcą cię... Obojętnie co się kręci. Zapraszam bardzo serdecznie 7more7.com i ubieraj się godnie. No. A kto najlepiej to robi?
Kurde, nie wiedzieli o takiej sytuacji, o jakichś dramach pomiędzy wami. Oczywiście nie mówiłem nigdy i dalej nie mówię, że on jest aniołkiem i na pewno
Siusiaczek. Siema, TWGL, jak wygada sprawa z twoja firma odzieżowa, kreci się cosinus TWGL, masz z tego git hajsik PZBR.
Kurwa chłopie, zobacz, jak się zakręcę. Zobacz, jak się zakręcę. Tutaj oczywiście też jest, tutaj też jest hafcik, hafcik, tutaj z tyłu hafcik jak najbardziej.
5 zł.
Patrz, jak się kręci. Uhuhuhu. Chłopie, tak się kurwa, ale się zakręciłem.